Współuczestniczyli Państwo w wypracowaniu ostatniego kształtu rozwiązań, które inspirowane ostatnimi wydarzeniami wokół franka mają budować rozwiązania trwałe i stabilne na przyszłość.
Tak, rzeczywiście tak. Jest zamierzeniem sektora bankowego, żeby stworzyć takie rozwiązania, które mają w sposób trwały pomagać kredytobiorcom. I podsumowując, bardzo krótko o tym mówiąc, mamy jedno rozwiązanie zaproponowane przez sektor, które ma pomagać wszystkim kredytobiorcom, niezależnie od waluty, w której brali kredyt. I to jest bardzo istotne, ponieważ oczywiście mówimy o problemie kredytów frankowych, ale nie zapominajmy, że ciągle większość stanowią kredyty złotówkowe. Więc jednym z tych rozwiązań jest tak zwany Fundusz Wsparcia Restrukturyzacji Kredytów Hipotecznych, z którego środki mają być wykorzystane na pomoc osobom, które posiadają nieruchomość, w której mieszkają, czyli jest to ich własne mieszkanie i które z powodów losowych przejściowo mają problemy w spłacie rat. Przez te zdarzenia rozumiemy takie zdarzenia jak utrata pracy, jak wypadek, jak choroba. I tutaj sektor chce wszystkim takim osobom pomóc po to, żeby mogli po prostu bezpiecznie mieszkać w tym mieszkaniu przez ten czas, który jest potrzebny im na albo znalezienie nowej pracy, albo wyjście z choroby, prawda?
A czemu ma służyć drugi z rekomendowanych funduszy?
Drugi fundusz, tak zwany fundusz stabilizacyjny, to jest fundusz, który ma już pomóc właśnie kredytobiorcom mającym kredyty we frankach i tylko we frankach. I on ma służyć temu, żeby w sytuacji, kiedy kurs będzie nam rósł, tak jak mieliśmy z tym do czynienia na początku stycznia, i osiągnie istotnie wyższy poziom od obecnego, kredytobiorcy zaczną mieć problemy ze spłatą raty, żeby tym, którzy znowu tej pomocy potrzebują, bo tu chodzi o to, żeby dostosować pomoc dla osób, które tego potrzebują, a niekoniecznie dawać i tym, którzy po prostu tego nie potrzebują. Więc żeby tym osobom, które tego potrzebują, dopłacać do raty w określonej wysokości. Taka jest natura tej pomocy.